Mówi Rooker, okrętowe S I Argent Moon. Nagrywam to ostrzeżenie dla przedstawicieli personelu O N I, którzy spróbują odzyskać Argent Moon. Tu
Tu jest spokojniej.
Nagrywam to z trudem. Nasze straty po wypadku asteroidea osiągnęły już sto procent. Ludzie w pobliżu miejsca zdarzenia zginęli natychmiast.
Elita jest nadal groźna.
Rozpuścili się od środka. Innych spotkał gorszy los.
Centrum sterowania jest zaraz za tą halą. Ruszajmy!
Wyniki badania związku Asteroidea pięćdziesiąt dziewięć B. Obiekt.
Idźcie na dół. Wrócimy na drogę do centrum sterowania.
Wyniki badania związku Asteroidea sześćdziesiąt jeden F. Odnotowano zadowalającą zachorowalność obiektów, ale poziom L D pięćdziesiąt jest nieodpowiedni. Musimy osiągnąć poziom maksymalizujący skuteczność.
Go.
Argent Moon nigdy się nie podda.
Walka z połową przymierza to też raczej słaby pomysł.
Więc zapomnijcie o dotarciu do sterowni. Zmieniamy plan na odcięcie od środków. Zniszczymy Argent Moon.
Niedaleko stąd jest reaktor. Taki sam plan co z Perpetual Devotion?
Przeciążymy reaktor i spadamy. Okręt wybuchnie i zniszczy wszystkie pobliskie jednostki.
Reaktor jest pod laboratorium. Możemy iść tunelami wentylacyjnymi. Oznaczam panel dostępu.
Wyniki badania związku Asteroidea czterysta siedemdziesiąt dwa A. Prawie nam się
Po nieudanym przeprowadzeniu protokołów zabezpieczających podejmuję decyzję o kwarantannie okrętu. Wyznaczyłem kurs z dala od zamieszkanych systemów.
Temperatura rdzenia przekroczyła tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy stopnie Kelwina. Groźba awarii. Zaleca się natychmiastową ewakuację.
Mój termin przydatności minął pół, pół roku, roku temu. To jasne, że nie mogę dłużej zarządzać tą stacją. Nigdy.